Siema, witam wszystkich. Dzisiaj troszkę nietypowo, bo jedziemy troszeczkę dalej niż w okolice Krosna, a dokładniej do kolegi Dawida Urbana z kanału Wędkarstwo Urban. Dawid mieszka w Lubsku. Do Lubska mamy 40 km. Jestem już w połowie drogi. Jest w pół do trzeciej, w pół do 15. Na godzinę 15 mam zamiar być na miejscu. No i resztę szczegółów wydaje mi się, że powiem już jak dojadę. Oczywiście przedstawię Dawida, większość z Was już go zna. Powiemy troszeczkę o łowisku, na jakim będziemy wędkować. No i oczywiście powiemy, jakie rybki będziemy łowić. No zapowiada się bardzo fajnie, więc czekajcie i zaraz powinienem być na miejscu. Wydaje mi się, że zajechałem na miejsce. Tomek mnie troszeczkę wyprowadził, ale te nawigacje są po prostu koszmarne. Dawid już idzie. Obiecał metrowe bolenie, metrowe sandacze. O, jedzie właśnie o nim mowa. Witam kolegę. Dobra. Czyli jesteś już gotowy, tak?
Tak.
Nie musisz jeść obiadu, pakować wędek, iść po przynęty, tak? Wszystko jest okej. To jest ten wasz zalew?
No.
To w sumie bliziutko masz.
No.
Ja myślałem, że trochę dalej, a to ile? Kawałek od domu. Gdzie można...
No tu najlepsze miejsce szczupakowe.
Najlepsze miejsce szczupakowe, powiadasz. Gdzie można auto zostawić? Jakiś parking gdzieś?
No tu już jest koniec.
Tu już jest koniec, a to tutaj gdzieś musimy stanąć, tak?
To jest. No.
Jakie ryby tu występują?
Szczupak, sandacz.
To tak w największej ilości, tak?
No i okonia jest najwięcej, ale no ogólnie najwięcej, jak nie patrząc tylko na drapieżniki, to płotki.
No i okonia najwięcej. No i chyba na okoniach się dzisiaj skupimy. Na okoniach się dzisiaj skupimy, a zobaczymy, co będzie pod wieczór. No, wziąłem w razie czego kij sandaczowy, to będzie można chwilę pomachać za sandaczem, a tak to
Nie no, myślę, że okonie będą, to powinny, mam nadzieję.
no powinny być, no. No mam nadzieję, że w końcu nauczysz mnie łowić. No tyle mi pisałeś na fejsie, że Adrian, przyjedź, nauczę cię łowić, co ty tam łowisz?
No tak.
Mówię, dobra, spoko, Dawid, nie ma problemu, przyjadę. No okej, to zrobimy tak, jak mówisz.
Dobra, szkoda tracić czasu, bierzemy wędki, łowimy. Tak, skąd zaczynamy?
Z tego miejsca tutaj zobaczymy. Często tu szczupaki były, także.
A powiedz, jakie tu jest dno?
Tu jest bardziej takie mulaste, 10 cm mułu będzie.
Aha. Czyli nie ma nigdzie twarde, znaczy jest twarde dno piaszczyste, tam gdzie mówiłeś, że sandacze łapią, tak?
Jest twarde dno, tam dalej od lasu, tak.
Od tamtej strony, okej. Tam wcześniej już miejsc nie ma, tak? Tutaj, dobra, tutaj sobie zaczniemy. Widzę fajnie przy brzegu kamienisto. Dobra, okej, zaczynamy. Pierwsze miejsce już bez ryby. Dawid, jak mogłeś?
No nie wiem, jak mogłem.
Znaczy czekaj, możemy jeszcze tutaj sobie obłowić, nie?
Jest pierwsza rybka. Taki nieduży okonek. No. Taką gumeczkę z czerwoną główką. I do wody.
Mały okonek. Maluśki. O. Taki maluch. Na jaskółeczkę. Wypuszczamy od razu. W kanale mi ostatnio szczupak taki 80 przylotował w drugie oczkiem. Takiego 60. Jest kolejny mały okonek. Znowu na jaskółeczkę. Wszystkie jeden rocznik. O, zobaczcie. Ciut fajniejszy.
O, jest rybka. Kolejny maluszek.
Mhm. No jest kolejna rybka.
Żeby nie mówić brzydko, powiem za tyłek. Nie no, za brzuszek, za płetewkę go. O, maluch.
No bardzo malutki.
Tak jak tutaj mam zrobiony przypon z fluokarbonu. Przypon ma długość około 1,20 m. Służy to temu, że łowię plecionką, tak jak widzicie, jest to plecionka rozmiarowo 0,10.
Mhm.
No i wiadomo, plecionka bardzo ogranicza nas w braniach, po to jest fluokarbon. Fluokarbon jest w rozmiarze 0,10, jest on wiązany specjalnym węzłem z plecionką i jest wiązana przynęta zwykłym węzłem spinningowym. Tak to mniej więcej wygląda. Dawid przewiązuje sobie przynętę na inną. Połowiliśmy jeszcze chwilę tutaj, w kolejnym miejscu i lecimy zobaczyć przez ośrodek kawałek dalej. Jaka tam jest głębokość ogólnie tutaj na zalewie? Taka średnia?
Średnia to będzie z 1,5 metra, ale najgłębsze miejsce, no nie, najgłębsze miejsce 2,5.
1,5 metra, to nie jest głęboko. 2,5.
No teraz wkroczymy bardziej w takie miejsca, gdzie duża szansa na sandacze.
Duża szansa na sandacze, dlatego mam ze sobą też drugi kijek, mój nieśmiertelny tytan i Viper. No i spróbujemy wieczorem za sandaczem. Jeszcze jest młoda godzina, bo chyba jest dopiero gdzieś 16, nie? Ewentualnie chwilę po. No, auto zostawimy tutaj i lecimy tam. Dawid, uśmiechnij się, bo tak smutno wyglądasz, jak ja to na filmie pokażę. Dawid krzyczy, że ma przyzwoitą rybę. O Jezu, kolego, to po co ty mnie wołasz?
Ej no!
Proszę cię, Dawid, szybko, Adrian, dawaj, mam rybę. Ja biegnę, 10 metrów, wędkę rzuciłem. On mi pokazuje okonia 10-centymetrowego. Nie. Masakra. Tak jak widzicie, jaskółki lubią również sandacze. Mały sandaczyk. Od razu go wypuszczamy, bo jest niewymiarowy, ale ma ząbki.
A.
No, otwieraj. Otwieraj, oddawaj przynętę.
No i co, są sandacze? Metrowy czy 1,20 m?
No, ten nie wiem, 80? Będzie miał lekko 80, nie?
No tak, pod 82 może.
Pod 80. No zmierzylibyśmy, ale już no.
Nie będziemy mierzyć. Wierzysz mi, że ma 80, nie?
Tak.
Potwierdzisz w internecie? Dobra.
Okej. Słuchaj, Adrian, wiem, że jesteś zajęty, bo łowisz piękne sandacze, ale mam do ciebie taką prośbę, powiedz mi kilka słów o tym kijku.
No.
No, nie widziałem nigdzie i...
Tak myślałem, że spytasz, bo tego kija jeszcze nie ma na rynku. Jest to Dragon Nano Power XT60P do 18 gram. Jest to kijek stosunkowo krótki. Wszystkie kije, jakie posiadam, są w długości 2,70. Ten jest dużo krótszy. To jest kij typowo pod łowienie z łodzi, ze środka pływającego. Natomiast ja, ze względu na to, że nie mam teraz dostępu do łódki ani pontonu, używam go z brzegu i świetnie daje sobie radę. Łowiłem na niego na dropshota, brał bardzo dobrze okonie, używałem go do bocznego troku. No i tak jak teraz używam go do jaskółek i pewnie jeszcze dzisiaj będę używał do główek jigowych. Naprawdę kijek świetnie daje sobie radę. Myślę, że to 18 gram to kijek tak czy siak ma duży zapas mocy i przypuszczam, że i sandacz 2 kg i szczupak około 2-3 kg to nie byłby problem żaden dla tej wędki. Nie mówiąc już tutaj o koniach. O, jaki mały okonek był.
No ta, to już dzisiaj.
Naprawdę, no tych okoni małych to jest dzisiaj no masa. I podkreślam, że nie jest to wklejanka, jest to pełny kij, tak jak widzicie. Jest to kij fajny, dość szybki. Lubię takie kije, ale podkreślam, że nie jest sztywny. Jest szybki, ale nie jest sztywny.
Mhm.
No, wędka naprawdę fajna. Na razie ją testuję, ale najprawdopodobniej będzie w sprzedaży od 2016 roku. No, kijek naprawdę klasa. Jestem w pełni zadowolony z wędki. No, mógłbym śmiało ją polecić, no. Kolejny sandacz, tym razem Dawida. O, i na jaskółeczkę też. Ale bydle.
Ten trochę mniejszy od Adriana 78, ale...
No. Ten ma 78, tak. No, takich sandaczy właśnie dzisiaj oczekiwaliśmy.
Wypuszczamy.
Ale cię ochlapał. No jest super. Opuszczamy miejsce z sandaczami. Niestety wyjechały tylko dwa. Idziemy dalej. Jest tutaj strasznie płytko. Próbowałem troszeczkę cięższym kijem połowić na główce jigowej. No, główki dziesiątki kompletnie nie czułem opadu. Praktycznie no, nawet sekundy nie trwał. Założyłem siódemkę. No ledwo wyczuwalny na piątce. Na piątce też nie było widać, jest tutaj tak płytko na środku. Jednak te 1,5 metra do łowienia, nawet na lekkiej główce, jest bardzo ciężkie.
Tutaj będzie troszeczkę głębiej, Dawid, mówisz, tak?
Tak.
I tam mówiłeś, że też, że gdzieś jest jakaś tama.
Tak, tam na końcu po drugiej stronie jest tama.
A co to za tama?
Znaczy tama, śluz taki malutki.
Śluz. Aha. I można przy tym łowić?
Można.
Można, okej. Kawałek jeszcze przyjdziemy i tutaj gdzieś zaraz się zatrzymamy.
Tu
Na razie okoni brak, ale
ogólnie środkiem jest rów.
środkiem jest rów, tak?
Tak, od tego śluzu właśnie.
Aha.
Tam jest najgłębiej, ale nie wiem, czy dorzucimy. Chyba raczej.
No może być ciężko. Nic, tutaj chyba się zatrzymamy chwilę pomachać, nie?
Tak, tu jakby dobre miejsce.
Dalej walczymy z Dawidem. Na razie nie ma ani okoni, ani żadnych innych ryb. Tam macie tą tamę. Przepływ, czy jak to tam Dawid nazwał. Ten ściek. Przed chwilą przeszliśmy przez ten mostek tamtędy. Teraz już idziemy z powrotem naokoło. Tam jest ścieżka dla ludzi. Bardzo dużo przechodniów chodzi. Ta część, po której my jesteśmy, o, jest tutaj, też jest ścieżka, ale piaszczysta. Mniej tutaj ludzi, praktycznie nie widać nikogo. Bardziej dziki odcinek tego zalewu. Chociaż tam na górze widziałem jakieś domy są, nie na skarpie.
Ale to wysoko.
Wysoko, wysoko. No nic, już będziemy, obchodzimy drugą część. Pokaż, na co łowisz, Dawid.
Łowię na mutanta.
To jest Dragona, tak?
Tak.
Dragonik.
Na dziesiątce główce.
Uwielbiam ten kolorek, to jest taki typowy oczojeb, lubię te oczojeby. No. I lunatyków używam w tym kolorze i no ten kolor jest super. Na jakiej główce próbowałeś?
To dziesiątka.
Dziesiątka. O, tutaj jest troszeczkę głębiej, tak jak Dawid mówił, z tej strony jest około 2,5 metra. No ta przynęta rzeczywiście ciut dłużej spada, ale i tak jest jeszcze trochę za mało. No i spróbujemy dalej. Chwila odpoczynku i dla mnie, i dla sprzętu. Jeśli nie nadążasz, to trzeba kondycję troszeczkę poćwiczyć, a nie.
Już biegnę!
No.
Za dużo ważysz, no widzisz no. Trzeba od czasu do czasu rowerem pojeździć.
Jeżdżę.
Jeździsz, no mało widocznie no. Tam po drugiej stronie jest ten ośrodek. A my już obeszliśmy prawie cały zalew. Jak widzicie, no woda się całkiem uspokoiła, nie ma już fali. Ale najgorsze jest to, że nie widać w ogóle drobnicy przy wierzchu i nie widać żadnych ataków, no więc nie wiemy, gdzie szukać tych ryb, przynajmniej ja nie wiem, bo no jestem tutaj pierwszy raz. Dawid mi naściemniał, że mają być takie ryby wielkie. Metrowe sandacze, no metrowych nie było, no mój miał 84, Dawida 78. No cóż, no musi nam to wystarczyć, no. No więcej nie przyjadę, tylko nie mówcie Dawidowi. <clears throat> Skończyliśmy łowienie, obeszliśmy cały zalew, tutaj była totalna lipa już z tej strony. W sumie z tej strony płytszej, tak jak Dawid mówił. Wszystkie rybki, które złowiliśmy, jakby nie patrzeć, to były w te największe słońce, nie?
A.
Tak, jak troszeczkę drobnica wychodziła do wierzchu, okonie siedziały właśnie pod samą powierzchnią pod nią i właśnie z tych miejsc też okonie ściągaliśmy, głębiej nie było ich w ogóle. No i w sumie te dwa sandaczyki też praktycznie z płytkiego miejsca, nie? Bo spod brzegu i
A. Na jaskółeczki.
tak, na jaskółeczki. No nic, no, było bardzo przyjemnie. Myślę, że może jeszcze uda się kiedyś przyjechać. Ewentualnie Dawid przyjedzie do mnie nad Odrę i nagramy coś u nas nad Odrą. W sumie często bywasz w Krośnie, więc no, problemem nie będzie się zgadać jakoś tam.
A.
Jakoś tam jeden wypad zaimprowizujemy. Tak więc czekajcie na kolejne wyprawy i do zobaczenia. Hej!
Cześć.